Pęknięcia. Kocham Cię, a ty mnie ranisz. Kocham Cię, a ty śpisz. Kocham Cię, a ty jesteś brylantową gwiazdą. Modliłam się, czekałam i oto jesteś. Ale niełatwo jest znów Cię przyjąć. Serce moje krwawe jest. Właśnie na to czekałam, mój złoty brylancie. Ale pęknięcia mego serca nie pozwalają zapomnieć o cierpieniu. Obawa przed złamaniem, obawa przed utratą. Potrzebuję pewności i dowodu Twego odejścia od lekkomyślności. Właśnie to jest smutne, to jest umiłowanie serdeczne pęknięć losu.